Siemaneczko widzowie, witajcie na moim kanale, jestem Amanda, ze mną jest Lena i Piłka.
I piłka!
I jak wiecie, Lena co chwilę zmienia swoje hobby, swoje pasje, swoje zainteresowania.
Ale
I szybko też z nich rezygnuje, bo nie potrafi się czegoś nauczyć i mówi, o, ona już nie chce. Pan kiedy nie umie się nauczyć po prostu czegoś.
ej, no ale bez przesady.
Szydełkowanie.
Ja ale szydełkowanie mnie tak wnerwiało.
Lena co chwilę zmienia swoje hobby.
Że masakra.
O. No jedyne, którego się tak bardzo trzyma, chodź, chodź. To jest taniec i rysowanie. Bo...
Co? Ja nie lubię
Czego nie lubisz?
rysować. To nie jest moje hobby. Ja hobby mam.
No jak nie lubisz, jak ty kochasz wręcz.
Ja powiem co jak ja mam hobby. Ja mam hobby taniec, akrobatykę, czy tam gimnastykę i siatkówkę.
Dajcie spokój, narysuję co chwilę i więc...
Patrzcie, patrzcie!
I jeszcze dzisiaj pokazywałam jej jakiś profil z takimi tutorialami, jak coś rysować i Lena
Ale widziałaś to? 11 razy to odbiłam.
mówi, o, ja chcę tak rysować, wyślij mi linka. Teraz i wczoraj Lenka powiedziała, że chce się nauczyć grać w siatkówkę, więc idziemy się uczyć grać w siatkówkę.
Nie nauczyć, ja już umiałam grać siatkówkę, tylko teraz bardziej polubiłam. I w ogóle patrzcie, patrzcie.
Czekaj.
Ja już jestem siatkarą. Patrzcie,
Ona już jest siatkarą, patrzcie. Ale to nie jest siatkówka.
wiem, ale to było mojego wujka.
<laughs>
No nie, ona mi uciekł.
Tak, więc jestem ciekawa, jak to wyjdzie, bo wczoraj próbowałam jej w domu pokazać i ona się strasznie wtedy denerwuje. O, siatkara, siatkara.
7 razy odbijam mój rekord.
Nie ma chrabąszczy?
Nie.
Jest sezon na chrabąszcze i to jest po prostu tragedia. I ja mówię do Leny, nigdzie nie wychodzę, jak będą chrabąszczy.
No.
No ale pojechaliśmy do sklepu i nie było chrabąszczy i teraz nie ma.
To mnie bije. Okrzycz to, to mnie bije.
Krzyczę na ciebie, piłko. Nie bij Leny. Dobra, lecimy sobie na takie miejsce.
Ej, patrz, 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 patrz. Ej, ale musisz to pokazać. Patrz.
Czekaj, bo ja nie trzymam aparatu. Berek. Lena się bawi w berka z piłką.
Nie no, ale to jest film, co wymyśliłam.
No to dawaj.
Berek. Okej? Berek.
<laughs> Boże, uważaj! Uważaj na pana! Dobra, lecimy. Dobra widzowie, nie mamy operatora, więc mam nadzieję, że mój statyw, który tu stoi, da radę, poradzi sobie. Ja jestem w ogóle super ubrana do siatkówki idealnie.
A ja?
No ty jesteś chociaż w miarę na sportowo. I... Boże.
Mamo! To mucha.
To nie była mucha.
To co?
Osa albo coś.
To się nie bój. Jak Jezus ci osa obu do ciebie, to po prostu się nie ruszaj.
I wiesz, że mi kiedyś tak ktoś powiedział? Mi tak powiedziała kiedyś moja babcia, a ja mam uczulenie, dlatego tak się boję owadów, słuchajcie widzowie. Moja babcia kiedyś, czekaj, teraz co powiedzieć.
Dobra, dawaj.
Moja babcia kiedyś powiedziała, jak ja byłam mała i siedziałam sobie tam przy komputerze czy przy stole, powiedziała, mama tam odganiała osę, a moja babcia powiedziała, zostaw, jak ona się nie będzie ruszać, to jej nic nie zrobi. Nie ruszałam się. I wlazła mi pod koszulkę, znaczy ona wpadła pod koszulkę i mnie urządliła. Ja wiem, że to dlatego, bo wpadła i się bała, ale po prostu uciekam przed owadami. Dobra, czego mam cię nauczyć?
No to
Ja jestem dzisiaj trenerem. Mam nadzieję, że mnie słychać, nie wiem, czemu krzyczę.
nic ja nie muszę nauczyć, tylko robić się. Aha! Nie jedną ręką, nie?
Widzowie, nie mamy też piłki stworzonej do siatkówki. Jest to taka piłka, wiecie, która imituje piłkę siatkówkową. Ale niestety innej nie posiadamy, a myślę, że taka prawdziwa by była dla Leny za ciężka. A umiesz serwować?
Nie.
Ja bym zaserwowała, ale daleko ci zaserwuję. O, za daleko. Ja też nie umiem.
Ja tam nawet nie stałam.
Ogólnie byłam najgorsza w siatkówkę, a finalnie potem już w gimnazjum powiedziałam, że ja nie będę grała w siatkówkę, bo mi się łamią paznokcie. Serio. I nie grałam w siatkówkę. No.
Ja tam...
Ta gra nam coś nie idzie, widzowie, nie idzie, ale wy możecie napisać w komentarzu, czy wy umiecie grać w siatkówkę.
Idzie, tylko ty nie umiesz grać.
Czy ja nie umiem grać?
Nie tam! Tam ja nie stoję!
Co?
Tam nie stoję.
I ona krzyczy, ona krzyczy. Lena, jak ci strzelę. Opa, jak nam dobrze idzie.
Co tak daleko?
Ej, tylko powiedziałam, że nam dobrze idzie.
Ej, no bo mama Daniela i ja takie coś. A Leno mnie?
No dobra, ty miałaś tak się uczyć odbijać. To miała być nauka gry w siatkówkę.
No to zaczynaj.
Miałam być trenerem. Trenerem. Miałam uczyć.
Dobra, dawaj.
A za nisko, sorry. No gdzie no? Ty nie masz tego w górę, tylko masz to tak bardziej do mnie, tak bardziej, wiesz. Tak ta piłka ma polecieć, a nie w górę.
Dawaj.
Kondycja dziesięciolatki. Co ty się już zrobiłaś? Zmęczona jesteś. Zmęczone dziecko? No, widzowie.
Dobra, gramy. Gramy, dawaj.
Gramy.
No jak ty mi to rzucasz? <laughs>
No jak siatkara. Słuchaj się trochę.
No ale co ty siadasz? No nie ma, zmęczyła się już. Go, go, wstajemy, wstajemy, wstajemy.
Paznokcie mi odpadną.
Wstajemy. No bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Dobra, dawaj do tyłu.
Siła, masa, moc, kiełbasa. <laughs>
Dobra, dawaj.
A ty miałaś się uczyć, wiesz jak.
Co ty odwalasz?
Nie chciałam, żeby spadła.
Ja miałam złapać, ale zapomniałam, że mam ręce.
Lena zapomniała, że ma ręce. Aha, no to wszystko, to nie ma problemu w ogóle. A pamiętasz, że masz nogi?
Tak.
Dobra.
Ja zaczynam. Ale słuchaj. No, pytanie. Ona mnie atakuje. Ja zaczynam.
Dobrze. <laughs>
Ała.
Ej, za każdym razem, kiedy powiem dobrze, albo ale super nam idzie, to Lena...
Jest buzia na kłódkę.
Nic już nie mówię? <laughs> Ale Lena, ja jestem tutaj, nie tam. Do przodu gramy piłką. Jezu, jak mi gorąco.
Fajnie! Ja już tak umiem, patrz. Dobra, idziesz po nią.
Ty idziesz po nią.
Idziesz po nią.
Nie, ja nie idę po nią.
Jestem dalej, idziesz po nią.
Tak więc nie idę po nią.
Idź.
A ja rozmawiam z widzami.
Ja pójdę.
A widziałaś? <laughs> Nie do widzów, nie do widzów.
Idę.
Widzowie nie mają rąk teraz.
Łapcie. No to było dobre.
Oj. Ej, czaisz jak ten, jakby poleciała tam na ósemki?
Zabiłabym cię. Zabiłabym cię.
Zabiłabyś mnie? No chodź.
Ona.
Ej, nie po nogach, nie po nogach, mam zakładkę.
A widzicie? Aha, big brain.
Definitywnie siatkówka nie jest naszą mocną stroną. Zmiana połów. Lena się mnie pyta, czy umie dookoła świata. Ja myślałam, że chodzi o to, że piłkę się tak bierze na palec i wiecie, a ona mówi, nie, to coś takiego i chcemy pokazać wam. Lena też czego nie umie, jak coś.
Nie wiem, czy to się tak...
Aha, wiem, o co ci chodzi.
<laughs> Co to było?
A umiecie tak? Patrzcie, patrzcie.
Ja tak umiem.
A już to ja umiem? Patrzajcie to, widzowie.
No.
Ja umiem to.
Aha. <laughs> Patrz, ja tak umiem, patrz. Patrz, daj, pokażę ci. Znaczy, nie wiem, czy umiem. O, widzicie, to jest piłkarska krew w żyłach mi płynie.
Widzisz to? A?
<laughs>
Ale mam je.
Ja też.
Ja spróbuję.
Ej, umiałam tak kiedyś do 10, słuchajcie, do 10 umiałam nawet zmieniać kolana. Bo mieliśmy taką grę właśnie i dlatego Lena się rzuciła, bo Lena jest bramkarz.
Rzuciłam się na nią.
No, w mój telefon. <laughs> Tam jest woda, dlatego ona tak krzyczy, jakby tam wpadło, to popłynie w rzece. W rzece! To nie jest rzeka.
Ja tam wpadłam kiedyś.
To jest rów z wodą, to nie jest rzeka.
Ja tam wpadłam w nowych ciuchach.
Dlaczego ty nie wpadłaś w nowych ciuchach albo w nowych butach, kochanie? Jestem piłką. <laughs>
A patrz, aha. Aha. Czekaj, będziesz ścianą.
Stałam piłką, ścianą, jak kto woli. Dobra, widzowie, kończymy tą rozgrywkę, ponieważ ja jestem zmęczona. Lena jest niezmęczona, ale chce siku. Więc dreptamy sobie do domku. Zresztą trochę pograliśmy, mamy już zresztą godzinę 20. Więc czas najwyższy wrócić do domu, wykąpać się i spać, bo jutro
Nie? Bo jutro wakacje.
no i co? Ale ja wstaję na siłownię o 5:50. Jeszcze nie umiem się przestawić do wstawania o tej trzeciej, czwartej, jak kiedyś.
W ogóle by the way, dzisiaj był dzień bez dzwonka. A ósmoklasiści mogli sobie nagrywać TikTok.
No, tak więc w sumie co, żegnamy się z wami, jeśli YouTube mi znowu nie wyłączy komentarzy, bo ostatnio co pod każdym filmem mi ostatnio wyłącza, to możecie nam napisać jakieś protipy i czy w ogóle taką piłką da się nauczyć grać w siatkę porządnie? Chyba nie.
Dajcie mi protipy, jak lepiej grać.
<laughs>
Jak lepiej utrzymać piłkę w ręce. Nie no, jak...
Nie zapominaj, że masz ręce po prostu, to ją utrzymasz. No, ale kurde, taka siatkówki to chyba by była dla niej za ciężka.
Patrzcie to. Patrzcie, patrzcie. Na, na, na. Fiu, fiu, fiu. Na, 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 na.
Tak więc widzowie, jeżeli taki luźny filmik się wam podobał, to oczywiście stawcie łapkę w górę, pamiętajcie o subie, a my widzimy się w kolejnym.
Kim bym była? Mama, kim bym była dobra?
Byłabyś dobrą youtuberką. <laughs>
Ja bym była szyperką i zaczęłam budować.
Nie, byłabyś dobrą panią adwokat. Moje marzenie, żeby tak poszło. No ale póki co to nie jest za tym. Może jeszcze jej się to zmieni. Pa, buziaki.